Czy ten obrazek jest Państwu znany? Co to jest? Czekolada. Lubicie? Wszyscy. Natomiast teraz poszukiwałbym prezesa takiej firmy, która produkuje czekoladę. Ktoś z Państwa chętny? Może Ciebie wezmę. Przywilej osoby, która w pierwszym rzędzie usiadła, ale proszę się nie martwić. Wyobraźmy sobie, że jesteś producentem czekolady. Teraz będę potrzebował potencjalnych inwestorów. Oczywiście. Dobrze. Zobaczmy, co my tu mamy. Jest jakiś skomplikowany arkusz. Wiecie mniej więcej, o co chodzi? Wbrew pozorom sprawa jest bardzo prosta. Mamy tutaj wypisanych tak zwanych akcjonariuszy, czyli osoby, które po prostu posiadają akcje. Z tym, że na razie mamy tylko założyciela przedsiębiorstwa. A jak się nazywasz?
Damian Mliński.
Ok, jest Damian, który jest właścicielem. To może wpiszemy, że tutaj założycielem jest Damian. On jest również prezesem. I zwróćcie uwagę, że on ma dziesięć tysięcy akcji. dziesięć tysięcy akcji. Co więcej, każda akcja jest warta dziesięć złotych. Mało? Dużo. Są czasem droższe akcje, oczywiście, no ale to jest firma jeszcze mała. Będzie w przyszłości większa. Cena emisyjna to znaczy, że to jest cena, po jakiej Damian, prezes, kupił sobie tę akcję od własnej spółki, kiedy ją zakładał. Tak sobie wymyślił, że Czekolada spółka akcyjna sprzeda mu tę akcję jako założycielowi po dziesięć złotych. To ja Ci może dam tę akcję do ręki, żebyś miał coś twardego. Może pokaż wszystkim, co to jest. Nie wiem, czy wszyscy zobaczą. To jest tak zwane zaświadczenie o nabyciu akcji. Zwróćcie uwagę, że na górze jest nasze logo, Czekolada Spółka Akcyjna. Jeżeli możesz podnieść do góry. Tak, piszę zaświadczenie o nabyciu akcji. Jest informacja o tym, ile tych akcji jest, więc nasz prezes ma dziesięć tysięcy akcji. Każda akcja ma cenę nominalną dziesięć złotych, czyli łącznie, gdybyśmy przeliczyli, ile warte są te akcje, wystarczy pomnożyć ilość akcji dziesięć tysięcy razy dziesięć złotych. Właśnie sto tysięcy. I jeżeli widzicie, w ostatniej kolumnie jest udział procentowy. Jest sto procent, tak?
No i teraz Damian złożył ofertę na, przez giełdę, że będzie sprzedawał akcje. No więc tak, Damian prezes złożył ofertę, że chce sprzedać akcje, chce sprzedać akcje swoim inwestorom przez giełdę. Równocześnie giełdzie przekazał nowe akcje w postaci takich samych zaświadczeń, jak on posiada. Jeżeli możesz, to podnieś, pokaż. Tutaj jest kilka tych zaświadczeń. Oczywiście w zależności od tego, ile kto pieniędzy zapłaci, to odpowiednie zaświadczenie otrzyma. I tutaj mamy inwestorów. To są inwestorzy, którzy skusili się na zakup tego przedsiębiorstwa, stwierdzili, że bardzo im się ten pomysł podoba, chcą mieć udział w tej firmie. Jak się nazywasz?
Ola.
Ola. Ola wykonała przelew, no bo wiadomo, że w gotówce raczej tych pieniędzy nie woziła. Powiedz, na jaką kwotę wykonałaś przelew?
Na trzydzieści tysięcy złotych.
Tak, na trzydzieści tysięcy złotych. I teraz Ola przekazuje na giełdę te trzydzieści tysięcy złotych i w zamian za to otrzyma zaświadczenie o nabyciu akcji. Jeżeli możesz, to pokaż. To jest zaświadczenie o nabyciu akcji. Akcji łącznie kupiła właśnie za trzydzieści tysięcy złotych i kupiła ich po cenie dziesięć złotych, czyli kupiła trzy tysiące sztuk, tak? Może być? Dobra, Olę wpisujemy. Ola. I Ola nabyła trzy tysiące akcji, tak? No to wpisujemy trzy tysiące akcji i widzimy, że wartość jej akcji to jest trzydzieści tysięcy złotych, tak? Na dole widzicie, że jest podsumowanie sto trzydzieści tysięcy złotych, czyli w firmie już jest sto trzydzieści tysięcy złotych i ten przelew, który otrzymałaś, przekaż naszemu właścicielowi. No i tutaj już ma sto trzydzieści tysięcy do dyspozycji. Ale to jeszcze nie koniec. Przychodzi kolejny inwestor. Ty możesz.
Paweł.
Paweł. Paweł postanowił też nabyć akcję. Za jaką kwotę postanowiłeś nabyć akcję? Tak, tutaj mamy dowód przelewu na dwadzieścia tysięcy złotych. Proszę przekazać giełdzie. I giełda powinna wydać zaświadczenie o nabyciu akcji za dwadzieścia tysięcy złotych, czyli ile sztuk? Jest napisane ile sztuk? dwa tysiące akcji.
Jacek.
Jacek, Jacek, ile postanowiłeś zainwestować? dziesięć tysięcy Jacek wykłada, dobrze, to przekaż giełdzie, ale nasz założyciel Damian dalej mówi, że mu mało. No to potrzebuje jeszcze dużego inwestora, bo chciałby, jego cel to jest dwieście tysięcy złotych kapitału. Jest jakiś inwestor? Zapraszam. Jak się nazywasz?
Karolina.
Karolina postanowiła zainwestować jaką kwotę?
czterdzieści tysięcy.
czterdzieści tysięcy, czyli idealnie nasz założyciel będzie bardzo zadowolony. Proszę przekazać pieniądze. Na giełdę przekazujemy i giełda wydaje zaświadczenie o nabyciu. czterdzieści tysięcy akcji. Mamy tutaj Karolinę, tak? Karolina jest cztery tysiące akcji po dziesięć złotych, czyli czterdzieści tysięcy złotych. Jest? Zobaczmy teraz, że łączna ilość akcji to dwadzieścia tysięcy sztuk. Tak, w tym miejscu, ja może to zaznaczę na czerwono, to jest dość duża wartość. Tutaj, a łączny kapitał, który już mamy do dyspozycji w przedsiębiorstwie, to dwieście tysięcy złotych. To już jest kwota, z którą można coś zrobić, prawda? Dobrze, ale pójdźmy dalej w takim razie. Spójrzmy teraz na ostatnią kolumnę. Pamiętacie, ile Damian na początku miał procent? sto. A ile ma teraz? Tylko połowę, właśnie. pięćdziesiąt procent, tak. Czyli widzicie, z jednej strony Damian pozyskał dość dużo kapitału, pozyskał dodatkowe sto tysięcy oprócz swoich, natomiast niestety jego udział spadł tylko do pięćdziesięciu procent. No ale to jest właśnie, zawsze trzeba sobie postawić pytanie, jeżeli się wchodzi na giełdę, że jeżeli chcemy pozyskać kapitał, to coś jednak w zamian oddać musimy. Więc w tym przypadku oddaliśmy udział. Ale mimo wszystko, czy Damian dalej jest jednak największym akcjonariuszem? Nie jest? Jest, zdecydowanie. pięćdziesiąt procent akcji ma. Na drugim miejscu jest Karolina, która ma akcji dwadzieścia procent. Potem mamy właśnie Olę, Pawła i Jacka. Odpowiednio piętnaście, dziesięć i pięć procent. To też są naprawdę duże pakiety. No dobrze, no to kapitał został pozyskany. Tutaj nasza giełda się bardzo dobrze spisała. Pozwoliła skojarzyć inwestorów i Damiana. To jest bardzo odpowiedzialna funkcja, była odpowiedzialna za przekazywanie pieniędzy i przekazywanie oczywiście akcji. Kolejne strasznie trudne pojęcie. W Z A, tak, ładny skrót. Co to właściwie znaczy? Walne zgromadzenie. Tak. I co to jest?
No, że wszyscy akcjonariusze się spotykają w jednym miejscu, wszyscy razem.
Po co się spotykają?
Inwestować?
Jeśli są jakieś ważne decyzje do podjęcia w przedsiębiorstwie, To musimy zapytać o zdanie naszych akcjonariuszy. I wtedy właśnie zwołujemy takie zebranie, nazywa się to w spółkach akcyjnych walne zgromadzenie akcjonariuszy. Na walne zgromadzenie akcjonariuszy może przyjść każdy, kto posiada akcje. Wy już jesteście akcjonariuszami, można powiedzieć inwestorami, ale ponieważ już macie akcje, to jesteście akcjonariuszami, czyli macie najwyższą władzę w spółce. Oczywiście ta władza jest troszeczkę osłabiona w zależności od tego, ile procent każdy z Was posiada. Jak wiemy, pamiętamy, nie każdy posiadał równą ilość akcji, ale tak czy siak Wasz głos się będzie liczył. I teraz walne zgromadzenie akcjonariuszy musi się spotkać przynajmniej raz w roku. Może częściej, jeżeli są jakieś bardzo ważne powody, to może częściej, ale minimum raz w roku się musi spotkać. Prezes produkuje czekoladę, więc wypracował czekoladę. Proszę bardzo. Pytanie. Stop. Czy prezes może je wszystkie zjeść? Nie może. Co musi zrobić?
Musi się podzielić z, inwest- z akcjonariuszami.
Zgadza się, musi się podzielić. No więc prezes właśnie, stop. Potrzebujemy do tego giełdę. Tutaj giełda nam pomoże. Czy giełda może przeliczyć ilość cukierków tutaj, które są? Potraktujemy to jako zysk przedsiębiorstwa. Możesz tutaj śmiało wysypać. Ile jest, ile jest zysku?
Dwadzieścia.
dwadzieścia sztuk zysku jest. Dobrze. Dobrze, tutaj już.
dwadzieścia podzielić na pięć równa się cztery. Każdy otrzyma po cztery cukierki.
Czy rzeczywiście każdy po cztery to otrzyma?
Jak chcecie, to mogę otrzymać, ale ja mam mniejszy udział niż ta koleżanka, więc powinienem mniej dostać.
Bardzo dobrze. Tak. Najwięcej dostanie ta osoba, która ma największy udział. Ktoś, kto ma najmniejszy udział, dostanie ich mniej. Ale teraz, sekundkę, ty na końcu dostaniesz wynagrodzenie za bycie giełdą. Najważniejsza funkcja, a giełda naprawdę ma dobre zyski. Dobrze, rozsuńmy się troszeczkę. Dobra, niech tutaj stoi prezes. Na walnym zgromadzeniu tak jest, że najczęściej właśnie prezes sobie siedzi przy takim długim stole z przodu, a akcjonariusze przyjeżdżają, mogą zadawać oczywiście pytania. No i pewnie akcjonariusze są ciekawi, czy prezes będzie chciał dywidendę wypłacać, tak? Co to jest dywidenda? Słyszeliście takie pojęcie? No, dywidenda to dywidenda, tylko co to jest? Otóż, jeżeli mamy zysk, a jak widzicie, zysk jest, został wypracowany, to ten zysk trzeba podzielić. I jeśli podzielimy zysk, to właśnie to jest dywidenda. To jest ilość zysku, jaką otrzyma każdy akcjonariusz, oczywiście zależnie od tego, ile ma akcji.
Załóżmy, że nasza firma po roku wypracowała dwadzieścia tysięcy złotych zysku. Tutaj, widzicie wszyscy? To oznacza, że na każdą akcję, a akcji mamy dwadzieścia tysięcy sztuk, jest po jednej złotówce na akcję. Dobrze, ale teraz musimy zobaczyć, ile tego będzie. Ja tutaj zrobiłem taki specjalny arkusz, który nam w tym nieco pomoże. Momencik. Załóżmy, że będziemy wypłacać na każdy tysiąc złotych wypracowanego zysku cukierek. Może być? Dobra. Zacznijmy od prezesa. Dobrze. Proszę giełdę o wydanie dziesięciu cukierków Damianowi. Może do woreczka wrzućmy, bo mu się to nie zmieści albo się roztopi w kieszeni. piętnaście procent z naszego zysku to jest trzy tysiące złotych, czyli dywidenda należy się trzy tysiące, czyli trzy cukierki. Bardzo proszę giełdę o wydanie. Dobra, spójrzmy na Pawła. Paweł ma dziesięcioprocentowy udział, dwa tysiące złotych dywidendy, czyli dwie sztuki, tak? Otrzymał. Karolina, cztery tysiące akcji, duży pakiet, prawda? No właśnie. Należy się dwadzieścia procent z całej dywidendy, czyli cztery tysiące złotych, przeliczone na cukierki daje to cztery cukierki. Dobrze, i teraz bardzo proszę, żebyśmy brawami nagrodzili naszych akcjonariuszy. Może się podzielą też z wami. Dobra, i bardzo proszę o powrót na miejsce, tylko giełdę pozostawimy. No, a mam jeszcze pytanie. Czy wszystkie zyski trzeba rozdać akcjonariuszom, czy można coś jednak zostawić? Czemu zostawić? A co można z tym zyskiem zrobić? Właśnie, możemy ten zysk zainwestować. Więc walne zgromadzenie akcjonariuszy, o którym mówiliśmy, podjęło decyzję o wypłacie dywidendy. Tak jak widzieliście, mieliśmy zysk, wypłaciliśmy dywidendę, akurat w tym przypadku wypłaciliśmy wszystko, tak? Natomiast moglibyśmy na przykład w następnym roku, kiedy wypracujemy zysk, nie wypłacać wszystkiego, no i dzięki temu moglibyśmy zainwestować. Czyli wtedy prezes, jeżeli podjąłby taką decyzję razem z akcjonariuszami, mogliby sobie pomyśleć, nie, nie bierzemy tych cukierków, nie będziemy ich zjadać i przejadać zysków, tylko możemy kupić na przykład kolejną maszynę. A jak kupimy kolejną maszynę, to w następnym jeszcze roku, zgadza się, będzie jeszcze więcej zysku, bo jeszcze więcej sprzedamy. Czyli zawsze, jeżeli firma chce wypłacić zyski, chce wypłacić tak zwaną dywidendę, to dobrze, jeżeli część zysków wypłaci, wtedy akcjonariusze będą zadowoleni, natomiast część zysku dobrze, jeśli przekaże, zostawi dalej firmie i będzie mogła je inwestować.